Janowiec. Miejscowość położona w powiecie puławskim, w bliskiej okolicy Kazimierza Dolnego. To miejsce znane nie tylko z pięknych ruin XVI-wiecznego zamku, w którym mieszkała rodzina Lubomirskich, ale przede wszystkim z przepięknych terenów inwestycyjnych, które teraz dostępne są dla każdego w bardzo atrakcyjnych cenach. Z przyjemnością prezentujemy działki zlokalizowane w bezpośredniej bliskości Wisły, których bogaty wybór zaspokoi potrzeby najbardziej wymagającego inwestora i dewelopera. Są one położone kilka kilometrów od Kazimierza Dolnego, centrum turystycznego Lubelszczyzny, które od Janowca dzieli tylko przeprawa promowa, będąca lokalną atrakcją turystyczną. Miasto znane jest m.in. z XIII-wiecznych ruin romańskiego zamku, który zapiera dech w piersiach, podobnie jak cudowny widok malującej się na styku Wisły, Niziny Mazowieckiej i Wyżyny Lubelskiej. Tak doskonała lokalizacja działek pozwoli przyszłym właścicielom na wybudowanie wspaniałego, wymarzonego domu, skąpanego w leśnej otulinie drzew i pięknie przyrody. To również doskonała propozycja dla inwestorów myślących o budowie obiektów rekreacyjnych, które zapewnią przyszłym gościom zarówno możliwość odpoczynku i obcowania z naturą, jak i lokalne atrakcje turystyczne. Działki prezentowane na filmie posiadają powierzchnię zaczynającą się już od 5000 m2. Największa dostępna z nich ma blisko 60 tysięcy m2. Łączna wielkość terenów dostępnych w ofercie to blisko 14 hektarów. Ceny działek zaczynają się już od 50 zł za metr kwadratowy. Szczegółowe informacje dotyczące działek w Janowcu są dostępne w Biurze Nieruchomości Pantera Invest, a o wszystkich możliwościach poinformuje Państwa doświadczony doradca inwestycyjny pan Tomasz Porowski. Zapraszamy do kontaktu.